Siemanko widzowie, stąd FF2014 i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek. Nagrywanie się kończy, gdy umrę. Zostawcie lajka, podbijcie film, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba film. No i na razie to wszystko. I życzcie mi, żebym się nie wywalił na początku. Dobra, gdzie by tu polecieć? Polecę sobie tutaj. Nie wiem, co to za miejscówka, po prostu polecę. Co jestem ustawiłem? Ja nie mogę. Oh, tylko żeby się nie wyrąbać na początku, będzie słabo. Dobra, proszę. Dobra, 3, 4, dobra, lecimy. O matko, ale landing słaby. No słaby. Mega. Oj, trzeba wylecieć na tą skrzynkę. No, to trzeba wylecieć. Trzeba mieć jakiś kontest? No mam coś. Co to jest? Co? Co ja nie czaję. Jeden tak. Mordo, czy coś się nie pomyliło? Dobra. Burgerka sobie zjem, bo kurde. Teraz bierzesz tylko rzadki jakieś przemywam. O kurde! Ej, mocne! Tej aktualizacji ostatniej. Dobra, wezmę sobie to. Teczkę sobie wezmę sobie na później. Dobra, kolejne. Nie, to jest lepsze. Że tu mam jakichś typów, to w nich wlecę. No masy mam słabe. Nie, tu nikogo tu. A nie, tu jest jakaś ścianka, tu wlecę sobie. Ciekawe, czy ktoś tu będzie. Nie, to ktoś po prostu się zabudował. Dobra. To dajcie mi tutaj. Dobra. Nie, dobra. Autem sobie pojadę.
To sobie pojadę tam, gdzie biją się. Ja nie mogę. Tak. Jaki aim, widzowie. U mnie jest tragedia z aimem. Dead. I to nitro. Nie, wolę kromówkę. No dobra, to sobie wezmę. Dobra, jadę dalej. Dobra, odznaczę sobie tutaj miejsce. O ma... Dobra, tu sobie polecę. Czy ktoś tu będzie? <clears throat> O, jest typek. Polecimy na niego. Siema. Siema, mordeczko. 140. O, kolejny typek. Mordo, stój, stój, stój. I bo nie zblokuję tego. Ja nie mogę. Ale spamer, widzowie. Sorry, widzowie, że taki blada, ale miałem przerwę od Fortnite'a. Nie grałem prawie w niego. Więc tam, abym powracał właśnie ostatnio. O kurde, nie zauważyłem. Skarb. Nice. Dobra, idziemy kolejnych szukać. Weź do skrzyneczkę sobie pójdę. A, słabe rzeczy. Mogło być lepiej w sumie. O matko. Czekaj, jeszcze sobie biga wypiję. Co to jest? Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, biga sobie biorę. Czy ja tam widziałem typa? Ślepy nie jestem. Przy riboocie jest. Idę w nie, lecę w niego. Wiesz to auto. Typek jest kuket znaczy, Boże. Gdzie ten typek? Panie, a tu jesteś. No dzień dobry. Gdzie on jest? Aha. Zgubiłem go. Ale go widziałem. Był za ribootem.
Nie wiem, się skręcę. Nie wiem, tu. I ja nie. Już byłem przy raczej nikogo nie ma. Idźmy tu. O! Tam się biją. Lecę tam. Gdzie oni są? O kurde. Prawie się mini. Nie, tam spory wid. Nie. Gdzie oni są? Tu. A tu jest typ. Dead? A bo tu bot jest. O! Tył mam. Dobra, robimy widzowie ucieczkę. Ja nie mogę. Co ja robię? Pójdę trochę tu. Za taką minę. No. Co to jest? Co widzowie, ja gram po aktualizacji, więc nie dziwcie się. Ja, ale bym małysza zrobił. I ja nie mogę. Kurde. Ja spadam, nie wiem, o co chodzi. Ja. Przydałoby się jakiegoś fragensa zrobić. Mamy buildy. Dobra, chociaż mam 5 fragów, więc jest git. No to z kartonu ja nie mogę. Krzak sprawdzę, bo zaraz mi ktoś wyskoczy. A, to mam, nie zauważyłem, dobra, sobie. O, idzie i tam, idzie tam, ale dali. Ja. Dobra, widzowie, ja kończę. Dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapkę i do usłyszenia.